Dzień dobry, nazywam się Renata Żerek, mieszkam w województwie łódzkim, powiat piotrkowski. Moje gospodarstwo zajmuje się produkcją trzody chlewnej, ale również uprawiane są zboża. Gospodarstwo prowadzili moi rodzice za 25 lat i w 99 roku przepisali to na mnie. Kiedy przepisywali gospodarstwo, była mała hodowla. Było to parę świnek i chyba dwie krowy. W tym momencie, kiedy już założyłam rodzinę, stwierdziłam, że z tego się nie da utrzymać i padła decyzja, że będziemy się rozwijać. I postawiliśmy właśnie na produkcję trzody chlewnej. W konkursie Bezpieczne Gospodarstwo Rolne bierzemy pierwszy raz udział. W naszym gospodarstwie kładziemy duży nacisk na bezpieczeństwo i dlatego bierzemy udział w tym konkursie.